Cześć widzowie, witam was w odcinku. Dzisiaj jest odcinek, dawno go nie było, więc robimy dzisiaj odcinek i plan na odcinek jest taki, że nie będziemy się dzisiaj zajmować farmą, może trochę pod koniec, ale dzisiejszy plan na odcinek jest taki, żeby zająć się tutaj do domu. Zrobimy, jakby to nazwać, bazę pod łóżkiem. Na razie łóżko sobie przestawię tutaj. Albo tu. Tu będzie baza, zrobimy tutaj trapdory. I drabinki oczywiście będą potrzebne. Zostawcie suba oraz łapkę w górę. A my bez dalszego przedłużania lecimy. To nie będzie taka baza, tylko będzie to mianowicie skarbiec. Bo mamy tutaj trochę cennych rzeczy. I przeniesiemy je sobie na dół po prostu. I tam też będą piece, w których będziemy mieli przepalanie gieniek, odejdź. Teraz lecimy po drewno. Mam moją siekierę. Lecimy po drewno, zetniemy, żeby zrobić patyki i zrobić trapdory. Po trapdorach najlepiej jakby to było drzewo, właśnie o, dębowe. Więc szybko lecę sobie po drewno dębowe. Ścinam. Dawno nie było odcinka, są wakacje. Poniedziałeczek. Już jest lipiec. Więc no wakacje trwają. A odcinek sobie leci. 15 drewna teraz mam. To w zupełności wystarczy. Najwyżej się jeszcze skoczę później po drewno. W następnym odcinku myślę, że zrobię coś w biurze albo w farmę. Coś tam w farmie. Mamy ile drewna? 62. To w zupełności nam powinno wystarczyć. Robimy trapdory. Dwa trapdory. Idealnie dwa. Hop. Hop. Nie. To musi być niżej. Ten trapdoor musi być niżej.
Musimy... O, jest. Jest. Ten się źle otwiera. On się musi otwierać w drugą stronę. Nie w drugą stronę, tylko on się musi otwierać tak jak ten, czyli... Dobra, jest git. Bierzemy to. Kilof na razie odstawiamy. Robimy patyki. W następnym odcinku chyba zajmę się biurem, ale pomyślę, czy nie zrobić tutaj, czy nie zajmę się wnętrzem naszego skarbca. Łopata. Ojej, ale ścięło mi. Dobra, hop. Więc robimy niżej jeszcze zejście. Raz, dwa, trzy, cztery. Idealnie na wymiar. Dorobimy jeszcze patyków. 38 patyków i idziemy zrobić kolejne drabiny. Tutaj patyki. O, noc jest. Na razie się tutaj prześpimy, później odstawimy łóżko na miejsce. I oczywiście będziemy musieli niszczyć to łóżko, bo inaczej nie wejdziemy do naszego skarbca. Odpalę tylko koordynaty. Jesteśmy na bloku 55. Gdzieś tak jeszcze 5 bloków się skopiemy. Raz, dwa, trzy, cztery. No i to będzie piąty blok. No. I tutaj będzie już... Zacznę kopać na miejsce.
Tutaj musi to być. Na razie to będzie tak wyglądać, no, byle jak. Ale później to z pewnością to będziemy ulepszać, będzie ładniej wyglądać. Na razie to tyle z robienia skarbca, bazy, jak to woli. Teraz idziemy dokończyć coś w farmie. A mianowicie zauważyłem, że w farmie nie dokończyłem sobie desek zrobić z jednej i z drugiej strony. Nie pamiętam, chyba mi wtedy zabrakło, ale te deski dokończę. Tutaj i z tej strony. Tylko tu jest dużo piasku. O, tak to zrobię. Jeszcze tutaj. No i dobra. W biurze w następnym odcinku albo w jeszcze następnym, czyli w odcinku 18 albo 17. To jest chyba odcinek 16, nie jestem pewien. Proszę wyjść, proszę wyjść. Proszę o wyjście. O dobra, jeden wyszedł. Proszę o wyjście. Proszę o wyjście. No dobra. Schodź tam. Schodzisz tam. No schodzisz tam. No. Nie zapieraj się, masz tam zejść. No, masz tam zejść. No siłowanie się z wieściakiem, no. Dobra, schodzimy, widzowie. Mamy tu bloki 4 na 4. Więc zróbmy z tego 5 na 5. Czyli tutaj musimy powiększyć. I mamy teraz 5 na 5 będziemy mieli. A oczywiście ja chcę to zrobić jakoś 16 na 16, jeśli nie więcej. Ale na razie przeniesiemy całą skrzynię tutaj. Ojej. Ciach.
Odłożymy siano. Tutaj, o, ja miałem 8 drabin, bo teraz mam 9, bo odłożyłem jedną. Dobra, niszczymy. No, to mamy lekki problem. Odkładamy tu wszystkie moje rzeczy. Szybko, bo te rzeczy mogą mi zniknąć. Dobra, pomieściły się wszystkie. Są te dwie skrzynie, więc od razu lecę je odłożyć na dół. Co jest? Aha, bo ja chyba spadłem. A mi zacięło i dostałem później obrażenia. To. Wiadro zostawię, chleb zostawię. Tutaj te rzeczy odłożę. Odłożę, odłożę, odłożę. Po co mi jest? Skąd ja mam ten crafting? Emeraldy odłożę. To sobie wezmę do drugiej ręki. Czyli tarczę. Tarczę w drugiej ręce. To rozwalam, biorę wszystko. I najpotrzebniejsze rzeczy zostawię. No, dobra. To. To odkładam, to odkładam, to odkładam, to odkładam, to odkładam. No to mi proszę oddać. Jeszcze to odłożę. No i co, to by było na dzisiaj tyle z tego odcinka tak naprawdę. Bo nie mam pomysłu, co dalej możemy robić. To było na tyle.